Siemanko, witam w mojej kuchni.
Food Reviewer.
Tak więc ja jestem Jezus123, a dzisiaj będziemy robić coś ekstremalnego, mianowicie test wód. Mam tutaj 4 różne wody. Niektóre są tańsze, niektóre są droższe. I dzisiaj sprawdzimy, jaka będzie jaka za pomocą magicznego mojego kubka, który tutaj mam. Oczywiście na początku mały disclaimer. Nie próbujcie kopiować ode mnie, bo już jedna osoba ode mnie skopiowała i straciła kanał. No więc na to trochę uważajcie. Druga rzecz to jest strasznie gorąco przez te ostatnie dni lata. Zobaczymy, jak to będzie we wrześniu, więc pamiętajcie, żeby pić dużo wody. I dziś specjalnie dla was się poświęcę i sprawdzę, jaka woda jest najlepsza do picia przez te gorące dni. Więc zaczynamy z najtańszą z wód, czyli Ostromecko Źródło Maryi. Nie, super woda, kosztowała złoty 70, tak fajnie do wypicia. Zobaczymy jak smakuje. Dobra, woda jest nalana. Nie no, zwykła woda, no to co? A, że mam... Mam udawać, że mnie nie smakuje. Nie, woda zupełnie chujowa, ja to nie wierzę. Tak tania woda, to jak, nie wiem, z kranu ją chyba nalali, no. Jedźmy z tym do zlewu. Dobra. Przejdźmy do kolejnej wody, może kolejna będzie lepsza. Okej, przechodzimy do kolejnej wody. Jak widzicie, zmieniłem sobie kubek, ponieważ smak tamtej w sumie mógłby mi zaburzyć trochę smak. Kolejna woda to Cisowianka. No zobaczmy tutaj, no zwykła woda mineralna, nienasycona, dwutlenkiem węgla. No jakaś taka, no widać wszystko zdrowa, no. No ale zobaczymy, no zobaczymy. No są jeszcze droższe wody, to prawdopodobnie cena znaczy, że będą lepsze. Nalewańsko. No, powiem tak. Zdziwiłem się, bo naprawdę nie myślałem, że droższe znaczy lepszy smak, coś, ale wydawało mi się, że tamta woda naprawdę smakowała jak woda z kranu. To była tragedia. To jest... Jak naprawdę chce się wam pić, to możecie się tego napić, ale pamiętajcie, mało prestiżowe. To słowo jest jeszcze śmieszne, prestiż? Czy ja to jeszcze dobrze robię? Mało prestiżowa woda, no cóż, no. Zobaczmy kolejną.
Kolejna woda to Kropla Beskidu. Nie pamiętam, czy coś się z nią działo, ale jest od Coca-Coli. No więc lepiej na nią uważać. No tutaj to wszystko jest napisane praktycznie to samo na tych nadrukach. No nie są to jakieś tam... No tamte może były jakieś inne wody, takie wiecie, mniej zdrowe, takie tanie. No w tej skali marketingowej tak dość nisko, nie? No i to już jest coś, no to jest za co się płaci te 2 złote. Tu jest woda dobrze zrobiona, przyłożona blisko lodówki, żeby była schłodzona, żeby podkreślić jej smak. Nie jak na przykład źródło Maryi, które tam gdzieś stoi w pudełkach, bo nikt go nie chce kupować. To jest prawdziwa, dobra woda, która jest już bardziej warta waszych pieniędzy. No ale zobaczymy jego konkurenta w równej cenie. Żywiec Zdrój jasny chuj. Czas zrobić nalewansko. Pewnie sobie pomyślicie, ale co ty, jakiś cię Jezus 1, 2, 3, jak wody w wino nie zmieniasz. Nie no, spokojnie, mogę zmienić wodę w wino, ale to wiecie, tak na zawołanie, nie? No kurczę. No, powiem trochę wyrównana walka. Co ja będę pierdolił? Żywiec Zdrój, nie wiem. Dobry do robienia bottle flipów? Nie taki dobry do picia. Więc jak widzicie, to jest Kropla Beskidu. Ustawiłbym ją na pierwszym miejscu, ponieważ to jest warta swojej ceny woda. Przynajmniej nie smakuje jak kranowa, jak źródło Maryi albo Żywiec Zdrój. No, ale też pasuje cisowianka. Taka średnia, jak nie macie 2 zł akurat, to może będziecie mieć jeszcze na cisowiankę. Pamiętajcie, żeby pić dużo przez te upały i jeśli zostawicie 3 łapki w górę, ja wiem, że to jest dużo, ja wiem, że to może być ciężkie, ale 3 łapki w górę, na pewno wam się to uda, to nagram kolejny test, tym razem wody gazowanej.